Obstawiaj z nami bez ryzyka na stronie twojawygrana.pl.
<laughs> O moje przychody. <laughs> Bo przychody były, są <laughs> i będą. I będą właśnie. Przychody były, są i będą, a tymczasem teraz ja się kładę spać, jest piątek, a ja grzecznie wypierdalam palulu. Właśnie. Palulu grzecznie dopalam papieroska i adios. Wszyscy weekendowi balangowicze, bawcie się jak zawsze dobrze. Wiecie, że mam tak, kurczę, ona mi tu gada cały czas w tym telewizorze, ta pani. Jakieś randki na esse. <laughs> Randki na esse w psychiatryku. Randki na esse, czyli w zakładzie psychiatrycznym imienia tej, tamtej. Właśnie papieros to jest jedyna nauka. Wiecie, że teraz zauważyłem jeszcze coś takiego u siebie, że siedzę gdzieś w towarzystwie i cały czas mam tą małą w głowie, że nie wiem, ja bym nie chciał chyba, jakbym był w niedoli, żeby ona gdzieś tam latała, się spotykała z kimś i cały czas mi to siedzi w głowie, mam takiego moralniaka, że nie mogę tego ogarnąć. Bez kitu, normalnie kaplica. Że w sensie takim dobrze, w sensie takim kaplica, że taki dziki się zrobiłem i zamknięty w czterech ścianach, w sumie czterech ścianach, sprawach tych procesowych jej i to jest moje całe życie w tym momencie. A druga sprawa jest jeszcze taka, że ona mi dała tyle siły i energii, a ta sytuacja zabrała nam tyle siły i energii, że ona okazała się <laughs> silniejsza ode mnie w tej całej sytuacji bez kitu. A to nawet z jej ojcem rozmawiałem i mówię, że ona jest chyba silniejsza od nas. A on mówi, no chyba tak. Też go trochę odciążyłem, bo bidny się tym przejął. No ale też pokazałem, że ona może na mnie liczyć, że się nie mylił, że nam zaufał, że zobaczył gołymi oczami, własnymi oczami, że ona jest najnormalniej w świecie szczęśliwa. Przy okazji tego, że spędza ze mną czas, jest inną dziewczyną. Że ten dom dziecka niestety ją przytłaczał bardzo i doprowadzał do różnych sytuacji przez to. Przez to ona właśnie też trochę kierując się emocjami i na gorąco, w celu uzyskania jakiejkolwiek możliwości widzenia się ze mną, przecież robiła sobie rany na ciele. To oni w ogóle nie reagowali na to, co jej się dzieje. Wręcz przeciwnie, cały czas wmawiali jej, że ją zmanipulowałem, że ona, <laughs> słuchajcie, chorzy ludzie, że ją zmanipulowałem, że ona nie wie, co robi.
Gdzie ona doskonale wiedziała, co robi, bo w tej sytuacji jak ktoś może być empatyczny i ją zrozumieć, jak nie przeżył tego, co ona. Więc jak oni mogą się stawiać na jej miejscu, gdzie to ja się postawiłem jako jedyny na jej miejscu, bo przeżyłem to samo, dosłownie to samo. Tylko że mi umarł ojciec akurat. Mi umarł ojciec akurat, tak, tata mi zmarł, jak miałem 7 lat i wychowywała mnie mama, nie radziła sobie ze mną i u niej było nie to, że sobie nie radził tata, tylko po prostu zmarła jej mama i tak się stało, że ludzie zakładają nowe rodziny. No i w tym przypadku tata założył nową rodzinę. I akurat miałem dobry przykład miłości, bo moja mama po śmierci taty nie była w stanie na nikogo zwrócić uwagi. Nawet teraz słyszałem, jak kiedyś rozmawiała z moją ciocią, czyli z jej siostrą, jak byłem mały, że ona nie da rady. Czyli jednak ta miłość była, jakby nie było, cudowna, tak? Bo skoro tata tak bardzo kochał mamę i ona pokochała go tak bardzo, że aż nie mogła na nikim innym skupić uwagi, nikt nie wzbudzał w niej zainteresowania, to znaczy, że miałem dobry przykład miłości. I taką samą chciałbym zapewnić jej, a nawet lepszą, nawet lepszą. No i ona akurat w ramach buntu, bo oni w ogóle nie słuchali tego, co ona mówi, jak się czuje przy mnie, co ja chcę jej zapewnić, o co walczę, co robię w tym momencie, co rozwijam dla niej tak naprawdę. Przecież ta marka odzieżowa to powstała z myślą o niej, żebyśmy mieli co robić razem, wspólnie, żeby ona nie musiała gdzieś jeździć do pracy, do gdzieś, żeby nie musiała nic robić, żebyśmy mogli pracować razem normalnie, mobilnie. Tam, gdzie jesteśmy, tam pracujemy. Przy okazji tego kochamy się, robimy to, co kochamy, co lubimy, co sprawia nam przyjemność, spędzając razem czas i to byłoby najcudowniejsze. Nie wiem, czego kurwa ludzie nie rozumieli, że absolutnie nie słuchali tego, co ona mówi. Oni by woleli, żeby ona poszła do pracy, żeby dostała mieszkanie z tego urzędu całego, gdzie ona sobie może kupić mieszkanie za własne pieniądze już niedługo. Mam mnóstwo możliwości w tym momencie, pozbawili mnie siły energii do pracy, dlatego ta marka stanęła w miejscu, musi się wstrzymać, bo tu nie chodzi o to, że ona się zatrzymała w miejscu w sensie sprzedaży, tylko w sensie takim ogólnogospodarczym, że te wszystkie mechanizmy, te najważniejsze, stoją w miejscu, czyli nie będę wam tłumaczył teraz co. No ale nie ma strony, nie ma tego, nie ma śmego, nie ma, no nie ma różnych rzeczy. Wszystko stanęło w miejscu, bo skupiłem się na sprawach Nadii, bo ona jest dla mnie najważniejsza i ja cały czas jej to pokazywałem, pokazywałem to wszystkim, wszystkim dookoła. Każdy wiedział, kurwa, jak bardzo pokochałem tą dziewczynę, jak <laughs> wiele rzeczy zmieniła w moim życiu.
To jak ja miałbym to teraz spierdolić? No, ludzie, zastanówcie się, mam kurwa, że tak powiedzmy, 3 miliony związków nieudanych na swoim koncie. No, na mnie wołali tutaj, kurwa, starzy, że jestem profesorem. Starzy mówi, że jestem profesorem, mecenasem sztuki. Mówi na mnie nawet nie o Karol, tylko o Tomasz. Hehehe. Widzę, się dużo małolatek też tak mówiło. Naprawdę nie mam się czym chwalić, ale dziękuję Bogu, że te wszystkie osoby doświadczyły mnie o tyle, że ja dzisiaj mogę być dzisiaj doskonałym partnerem dla Nadii. I to wraca do mnie, bo często gęsto nie wracało. Ja też nie bywałem doskonały, nie zawsze. Były początki takie, że byłem bardzo niedoskonały. Pierwsze moje związki. I jak mi ktoś mówi, że co ja mogę wiedzieć o związkach, jak mi się żaden nie udał, to teraz jest szansa, że mi się uda, a ludzie to chcą zepsuć. I tak, co nas nie zabije w tym przypadku, to nas wzmocni.